Dzieci widzą więcej, niż myślisz. Oto dlaczego warto ich słuchać. Czy kiedykolwiek spojrzałeś na dziecko i zastanowiłeś się, co tak naprawdę widzi? Jak postrzega świat? Czy możliwe, że dzieci wiedzą więcej niż my, dorośli? To, co za chwilę usłyszysz, może całkowicie zmienić twoje spojrzenie na dzieciństwo i to, czego możemy się od niego nauczyć. Jeśli interesują cię głębokie prawdy o życiu, świadomości i tym, jak naprawdę funkcjonuje świat, subskrybuj mój kanał i dołącz do tych, którzy chcą widzieć więcej niż tylko powierzchnię. Dzieci a prawdziwa świadomość. Od najmłodszych lat uczymy dzieci, jak powinny myśleć, jak powinny się zachowywać. Ale co, jeśli to właśnie one mają rację, a my, dorośli, zgubiliśmy coś po drodze? Dzieci są w pełni obecne, nie martwią się przeszłością ani przyszłością. Żyją tu i teraz, ciesząc się każdą chwilą. Nie oceniają, zanim nauczą się reguł dorosłego świata, po prostu akceptują rzeczy takimi, jakie są. Widzą piękno tam, gdzie my go nie zauważamy. Zachwycają się drobiazgami, które dla nas stały się zwykłe. A teraz pomyśl, czy to przypadek, że tak wielu duchowych nauczycieli mówi o powrocie do dziecięcego umysłu? Dziecko nie pyta, czy jest wystarczająco dobre. Nie zastanawia się, czy jego marzenia są realistyczne, no po prostu czuje, działa, jest. To my, dorośli, uczymy je strachu, porównywania, ograniczeń. Ale co by się stało, gdybyśmy zaczęli uczyć się od nich zamiast odwrotnie? Jak wykorzystać tę wiedzę? Jeśli chcesz odzyskać lekkość i radość życia, spróbuj na chwilę patrzeć na świat oczami dziecka. Zatrzymaj się, zauważ, co naprawdę dzieje się wokół ciebie. Pozwól sobie na ciekawość. Zadawaj pytania, nie zakładaj, że wszystko już wiesz. Zamiast osądzać, obserwuj. Świat nie jest ani dobry, ani zły, po prostu jest. Może sekretem szczęśliwego życia nie jest zdobywanie kolejnych rzeczy, ale powrót do tego, kim byliśmy, zanim zaczęliśmy się bać? Co myślisz, jakie cechy dzieci warto byłoby odzyskać w dorosłym życiu? Podziel się w komentarzu. I pamiętaj, subskrybuj i kliknij dzwoneczek, jeśli chcesz odkrywać więcej prawd, o których nikt nam nie mówił. Może to właśnie dzieci znają je najlepiej.